Gdy mądrość ogrodnika, możemy stwierdzić, gdy jego prawo zostaje zastosowane w sadzie wobec jabłoni, wobec gruszy, wówczas owocowanie tych drzew jest zachwycające. Kiedy sięgniemy do Słowa Bożego, spotykamy się z tym szczególnym działaniem Boga, który postanowił wszczepić w serce ludzkie swoje święte prawo. Jego mądrość, Jego prawo ma nadać życiu człowieka konkretny cel, ma nadać człowiekowi owocowanie, które będzie zachwycające. To piękny symbol, kiedy patrzymy na to owocowanie drzew w sadzie. Ale musiało być zastosowane prawo ogrodnika. Bóg nas wszystkich uprawia i tą mocą, tym narzędziem uprawiającym jest Jego święte prawo. Mojżesz tak mówił do ludzi: słuchaj praw i nakazów, których uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, którą wam daje Pan Bóg. I to, co jest niezwykle ważne w tym przemówieniu Mojżesza, nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy waszego Pana Boga, które na was nakładam. To słowo możemy odnieść do każdego narodu, bo każdy naród ma swoją niepowtarzalną tożsamość. I jeśli prawo Boże wniknie w prawo narodowe, wniknie w prawo ludzkie, wówczas Bóg, który jest stworzycielem całego świata i jest początkiem każdego narodu, doprowadzi do nadzwyczajnego owocowania. Niejako proroctwo wypowiada Mojżesz wobec narodu wybranego.
W oczach narodu, które usłyszawszy o tych prawach powiedzą, z pewnością ten wielki naród to lud mądry i rozumny. Bo któryż naród wielki ma bogów tak bliskich jak Pan Bóg nasz? Gdy sięgniemy do drugiego czytania z listu świętego Jakuba Apostoła, to ta treść podana w pierwszym czytaniu jest zgłębiona i bardzo wyraźnie ukazana jako szczep, który ma znaleźć się w sercu człowieka, jako szczep, który ma znaleźć się w narodzie i wtedy będzie owocowanie niezwykłe. Każde dobro, jakie otrzymujemy i wszelki dar doskonały zstępuje z góry. I mówi dalej święty Jakub, przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Odnosi się ten apostoł do czynów miłosierdzia. Wyraźnie mówi, jeżeli będziemy starali się to Słowo Boże wprowadzać w czyn, nie będzie dla nas obojętny los ludzi dotkniętych jakimś nieszczęściem. Mówi on o sierotach i wdowach. A w jaki sposób w świetle tego Słowa Bożego, znajdującego się w pierwszym i drugim czytaniu, mówi do nas Ewangelia Święta? Jezus znajduje się pomiędzy uczonymi i faryzeuszami. Byli też tam uczniowie. I nagle faryzeusze i uczeni w piśmie zauważyli, że uczniowie nie przestrzegają pewnych obyczajów. Okazuje się, że przez całe lata to święte prawo Boże tak było z różnych stron obkładane mądrością ludzką, że obyczaje stały się najważniejsze, a nie prawo Boże.
Mówi Jezus do faryzeuszów i uczonych w piśmie. Słusznie prorok Izajasz powiedział o was, o obłudnikach. Ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. Czyż nie żyjemy w czasach, w których próbuje się chrześcijaństwo umieścić w jakichś obyczajach, w różnych wydarzeniach, które tylko wybiórczo biorą tekst z Ewangelii Świętej? Czy naprawdę prawo Boże, znajdujące się w Słowie Bożym, przenika naszą codzienność? Jezus przestrzega nas. Jeżeli ta mądrość ludzka, która prawo Boże odchyla, która od prawa Bożego odstępuje, dojdzie do głosu i będzie stawiana na pierwszym miejscu, niestety będą kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Jak dużo Jezus wymienia tych złych owoców, które są konsekwencją odrzucenia prawa Bożego, a braniem pod uwagę tylko tej mądrości ludzkiej, uformowanej w różnych y, tradycjach, w różnych obyczajach. Niechaj Słowo Boże, które otrzymaliśmy na tę niedzielę, ono pozwala nam owocować każdego dnia, trwając wiernie przy prawie Bożym.
Finanse, zarządzanie, planowanie, nadzór i zatwierdzanie, kontakty, pozyskiwanie programów i filmów, rozwój sieci, umowy. Wszystkie te pojęcia opisują charakter mojej pracy. Nazywam się Piotr Pietrus, jestem redaktorem naczelnym i dyrektorem zarządzającym telewizji E W T N Polska. Odpowiadam za całokształt działania naszej stacji, a w szczególności za bezpieczeństwo finansowe. Bez Państwa pomocy nie możemy skutecznie realizować naszego powołania, dlatego zapraszam Państwa do wspierania naszej stacji. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie wspieram kropka e w t n kropka p l. Zapraszam.